Dzień dobry, witam w Liberalnej Niedzieli. Dzisiejszy temat, jak Nextbike spadł z rowerka. No właśnie o wniosku spółki Nextbike, wniosku o upadłość. Co to za firma? No to jest ten operator systemów rowerów miejskich, także warszawskiego systemu Veturilo. Firma, której model biznesowy opiera się na proszeniu o cudze pieniądze, o proszeniu o pieniądze podatników. W Warszawie dotacje władz miasta dla Nextbike właśnie za zapewnianie tego roweru miejskiego to było około 11 milionów złotych rocznie, natomiast miało to planowo wzrosnąć nawet do 16 milionów złotych rocznie po to, żeby ta spółka rozstawiała te systemy rowerów miejskich, które potem miały być, czy były dla warszawiaków, dla osób wypożyczających te rowery darmowe, czy prawie darmowe, darmowe do 20 minut, potem za symboliczną opłatę, jak jest to trochę dłużej. No czyli oczywiście ludziom się wydawało, że coś jest za darmo. Jak wiemy, nie jest to za darmo, jest to z naszych podatków. Mimo tego, że tak hojnie władze Warszawy, ale także władze innych miast, bo ten system w wielu miastach w Polsce funkcjonował, właśnie z reguły operowany przez tę samą firmę. Pomimo tego, że tak chętnie cudzymi pieniędzmi, pieniędzmi podatników dotowano tęże spółkę, no to nie uchroniło jej to właśnie przed złożeniem wniosku o upadłość, co właśnie to złożenie wniosku o upadłość nastąpiło właśnie w tym tygodniu. Jaka jest polityka warszawskiego ratusza, ale to, co mówię tutaj o Warszawie, dotyczy też wielu innych miast w Polsce, ponieważ tutaj mamy pewnego rodzaju podobieństwa. Jaka jest polityka warszawskiego ratusza, a także tak zwanych ruchów miejskich czy aktywistów miejskich w wypadku miast rządzonych przez lewicę, tak jak jest to w wypadku Warszawy, gdzie rządzi taki radykalnie lewicowy odłam Platformy Obywatelskiej. To polityka warszawskiego ratusza i polityka wielu innych podobnie rządzonych miast jest właściwie tożsama z polityką tak zwanych ruchów miejskich, czyli ekstremistycznie lewicowych organizacji, które chcą narzucić właśnie swoją wizję miasta. No na czym ta polityka, będę mówił to głównie jednak na przykładzie Warszawy, na czym ta polityka polega? Jest to taka dyktatura antysamochodowa, czyli robi się wszystko, by Jak najbardziej dyskryminować zmotoryzowaną większość, jak najbardziej utrudniać życie zmotoryzowanym, jak najszybciej odbierać im infrastrukturę. No a narzędziem, jednym z narzędzi przynajmniej, które mają temu służyć, ma być takie masowe upowszechnienie roweru jako alternatywy. Mówi się właśnie o zjawisku radykalizmu rowerowego w odniesieniu do tychże ruchów miejskich i ich postulatów oraz właśnie polityki realizowanej przez na przykład warszawskie władze. Polityka taka polega, że się wszędzie buduje ścieżki rowerowe, zwężając przy okazji drogi. Teraz właśnie w Warszawie rozpoczęła się destrukcja jednej z głównych arterii miasta, Alei Jana Pawła II, gdzie nastąpi zwężenie jezdni, likwidacja wielu miejsc parkingowych, no ale powstanie właśnie ścieżka rowerowa po obu stronach, co ma być rzekomo tutaj alternatywą, tak? Wręcz aktywiści się powołują nawet na taką właśnie książkę ich guru, prawda, w tytule Jak rowery uratują świat, tak? To właśnie rower ma być takim cudownym panaceum, jak uniemożliwią ludziom poruszanie się w cywilizowany sposób samochodem, to wszyscy się przesiądą na rowery i będą szczęśliwi. I jeszcze to przy okazji uratuje miasto, środowisko i wszystko, na czym skrajnej lewicy zależy. No, rzeczywistość jest oczywiście zupełnie odmienna. Rower nie jest żadną alternatywą dla samochodu. Oczywiście może mieć jakiś udział w transporcie, nikt nikomu nie zabrania z niego korzystać, ale ruch rowerowy to głównie rekreacja, funkcja komunikacyjna no w dużych miastach jest znikoma. W Warszawie Zarząd Dróg Miejskich powołuje się na nieprawdziwe dane o rzekomo 7% udziale rowerów w warszawskim ruchu. W rzeczywistości jest to około 3% latem i grubo poniżej 1%, właściwie drobny ułamek procenta zimą. Czyli no, ta funkcja komunikacyjna rowerów jest znikoma. Lewicowi aktywiści powołują się, no w Kopenhadze, prawda, się udało. Kopenhaga po pierwsze wcale nie jest wygodna do poruszania się, a po drugie jest to miasto wielokrotnie, wielokrotnie mniejsze niż Warszawa, no więc oczywiście no, łatwiej zastąpić samochód rowerem na bardzo krótkich dystansach niż na dłuższych. No trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś rowerem miał dojeżdżać do pracy, nie wiem, z Białołęki na Włochy, czy nawet z Białołęki do centrum. Więc oczywiście takie porównania z Kopenhagą są kompletnie, kompletnie absurdalne. Czy rower to coś złego? No oczywiście nie, no jest to środek, jest to środek, który oczywiście dla niektórych w niektórych sytuacjach może być wygodny.
Ja, choć najczęściej poruszam się po mieście samochodem, to nie narzucam nikomu wyboru środku transportu i jeśli oczywiście dla kogoś rower jest właściwą formą, czy to komunikacji, czy rekreacji, to nie ma co do tego najmniejszych przeszkód, żeby z niego korzystał. Natomiast pojawiają się na rynku bez żadnych miejskich dotacji, bez szastania pieniędzmi podatnika, alternatywy dla systemu Veturilo, alternatywy dla systemu roweru miejskiego, które z żadnego wsparcia ze strony miasta nie korzystają. Pojawiły się hulajnogi elektryczne, które również są jakąś alternatywą na krótszych dystansach. Z hulajnóg elektrycznych w przeciwieństwie do roweru miejskiego korzystam często, bo są one dosyć wygodne właśnie na takich odcinkach 2-3 kilometrów. Jest to dosyć dogodne, dosyć sprawnie i szybko można się poruszyć, tak? Pojawili się różni operatorzy, tam jest właściwie coraz ostrzejsza konkurencja. Jest Lime, który współpracuje zresztą z Uberem, z aplikacją Uber możecie go zamówić. Pojawił się, bardzo mnie ucieszyło, pojawiła się firma DOD, która jest operatorem tych hulajnóg poza właśnie ścisłym centrum, czyli w dzielnicach mieszkalnych, także na Grochowie się właśnie oni pojawili. Jest w Śródmieściu Hive, który też współpracuje z jedną z firm transportowych, z FreeNow. Jest Bird, pewnie będzie też jeszcze wielu innych operatorów. Więc jest silna rynkowa konkurencja. One kosztują. To jest koszt tam kilku złotych za przejazd w zależności od czasu, długości, czasami nawet więcej, wcale nie aż taki mały, no ale płaci ten, kto korzysta, płaci ten, kto chce, no i mimo to znajdują się na tym rynku chętni, którzy są gotowi zapłacić za tę usługę i z niej korzystać. I te firmy się rozwijają, pojawia się tutaj konkurencja, warunki czysto rynkowe, płacą ci, którzy korzystają, ci, którzy chcą, a nie podatnicy. Wygoda, szybkość, moim zdaniem bardzo fajna usługa. Jak widać, dobrze się sprawdza, skoro jest na nią zapotrzebowanie. Też ucierpieli z powodu pandemii, może nie mieli tego formalnego zakazu, ale niektórzy sami, właściwie chyba wszystkie albo prawie wszystkie z tych firm na pewien czas, wtedy kiedy Veturilo było objęte zakazem, one też przez większość tego czasu nie funkcjonowały, więc to nie można uzasadnić tego, że Veturilo pada z powodu pandemii, bo te firmy hulajnogowe wracają na rynek po pandemii także, więc jakoś po prostu się chyba okazuje, że mają lepszy produkt, który na rynku się sprawdza. A jaka jest polityka ratusza wobec tych hulajnóg elektrycznych? No jest to w wypadku Warszawy jest to polityka skrajnej, totalnej hipokryzji. Przecież właśnie te hulajnogi elektryczne są dokładnie taką samą alternatywą wobec samochodu, co rowery miejskie, może nawet lepszą, bo z racji tego, że są w miarę szybkie, w miarę wygodne, dostępne, nie wymagają właściwie też większego wysiłku, to więcej osób może się skłonić właśnie do korzystania z nich niż z rowerów miejskich jako alternatywy dla samochodu. Więc gdyby tam było jakieś uzasadnienie, oczywiście nieprawdziwe, że samochód to coś złego, ale oni tak często się na to powołują, że samochodów jest za dużo w centrum, prawda, takie antysamochodowe głupoty bardzo często słyszymy ze strony skrajnej lewicy, no ale mówię, tutaj jest właśnie totalna hipokryzja, ponieważ polityka ratusza wobec hulajnóg to jest totalne, totalne zwalczanie. Oni w zeszłym roku wielokrotnie dokonywali kradzieży tych hulajnóg, nazywali to konfiskatami, to znaczy z chodników po prostu zabierali hulajnogi należące do kilku firm i je rekwirowali i żądali tam jakichś haraczy, nazywali to zajęciem pasa drogowego, czy jakieś tam w ten sposób próbowali uzasadnić. No oczywiście ordynarne, totalne złodziejstwo, no ale to się wielokrotnie zdarzało. W taki sposób nękali właśnie tę usługę. Dlaczego ją nękali? Dlatego, że nie została stworzona pod kuratelą miasta. Nie było tutaj żadnych układów, układzików, tylko to była i to jest rynkowa usługa, niezależna od ratusza. Teraz warszawski ratusz znowuż chyba będzie wracał ten projekt ustawy dotyczącej hulajnóg. Chce znowuż zgłaszać jakieś idiotyczne postulaty do tej ustawy i też chce faworyzować takie rozwiązanie, żeby właśnie pozostawienie w miejscu publicznym tych hulajnóg było zależne od zarządcy drogi, czyli w Warszawie właśnie od ZDM-u. No, nie dziwi, że właśnie takie rozwiązanie lansują, ponieważ wpisuje się właśnie w ich politykę walki z hulajnogami i pewnie będzie tak, że ZDM, gdyby coś takiego przeszło, że ZDM nie będzie się zgadzał na to, żeby na chodnikach zostawiać te hulajnogi, no i właśnie w ten sposób przyzna się z powrotem monopol na te usługi jakiejś usłudze, która będzie stworzona pod kuratelą miasta. Czyli oni chcą tutaj takiej totalnej regulacji, totalnej kontroli nad czymś, co rozwija się w sposób rynkowy, a chcą faworyzować właśnie to, co się rozwija w sposób nierynkowy, jak właśnie Nextbike. No, polityka ZDM-u wobec hulajnóg elektrycznych i versus Veturilo to przypomina słynne słowa Reagana o tym, jak interwencjoniści widzą gospodarkę. Jak coś się rusza, opodatkować, jak dalej się rusza, regulować, jak przestaje się ruszać, subsydiować. No, opodatkować to by chcieli właśnie dlatego, że domagają się jakiś tam, oni ten podatek czy haracz nazywają opłatą za zajęcie pasa drogi. Regulować chcą no właśnie szczegółowymi regulacjami, gdzie można, gdzie nie można zostawić te hulajnogi. Chcieliby uregulować, żeby właściwie nigdzie nie można się było nimi poruszać.
Natomiast w wypadku Nextbike to właściwie od razu, ponieważ to jest rzecz nierynkowa, przechodzą do tego trzeciego etapu, to znaczy subsydiować i tutaj dawali hojnie pieniądze właśnie tejże usłudze. Czyli mówię, totalna hipokryzja, prawda, niby samochód zły, no to wybierajmy hulajnogi, nie, hulajnogi też złe, prawda? Ludzie mają być zmuszeni do tego, żeby jeździć albo transportem zbiorowym, albo rowerem, bo to jest zgodne właśnie z tymi ideologicznymi postulatami ekstremistów lewicowych. Cóż, ratusz mówi o tym, że w tym tygodniu, po tym jak była ta informacja o tym, że Nextbike złożył wniosek o upadłość, że Veturilo nie jest zagrożone, że dalej będą tę usługę nierynkową zapewniać. No, mam nadzieję, że ratusz się myli. Naprawdę mam nadzieję, że się myli. Veturilo w tej obecnej formie rower miejski to nie jest żadna usługa, to jest tak naprawdę właśnie ideologiczne narzędzie przymusu, prawda, czyli żeby przesadzić ludzi z samochodu na rower i nie na hulajnogę, na rower, bo tak sobie wymyślili lewicowi aktywiści. Tymczasem rynek zweryfikował, że ludzie na przykład oprócz tego, że preferowanym środkiem transportu jest własny samochód, to wolą także rynkowo dostarczane hulajnogi, które po prostu są czymś lepszym, niż nierynkowo dostarczany rower miejski. Rynek to zweryfikował. Wróćmy jeszcze do argumentu rynkowego. Mówię, nic złego w rowerach, no ale gdyby było zapotrzebowanie na takie usługi właśnie jak rower miejski, to przecież Nextbike mógłby oferować tę usługę na takich samych zasadach, jak robi to Lime, czy Hive, czy Dod, czy Bird z hulajnogami. Ludzie, którzy korzystają, by za to płacili. Natomiast oni się odwołują nie do rynku, nie do wyboru konsumenta, tylko do subsydiów. No to jest skrajnie niemoralna postawa, żeby model biznesowy opierać właśnie na żądaniu subsydiów, na żądaniu dotacji. Niektórzy znajomi nawet o wolnościowych poglądach mi mówili coś takiego, że no właściwie złe jest dawanie dotacji, ale trudno kogoś winić za pobieranie dotacji. To na tej samej zasadzie z 500+ złodziejem nie jest rodzic, który pobiera 500+, złodziejem jest państwo, które zabiera podatnikowi pieniądze, żeby dawać 500+. I to w wypadku 500+ jest prawda. Natomiast w wypadku takich właśnie modelów biznesowych, jak system roweru miejskiego, jest to nieprawda, ponieważ właśnie te firmy się nastawiają na to, żeby czerpać z tych dotacji. To jest właśnie model biznesowy, który na rynku w ogóle by nie został zaimplementowany, a opiera się na tym, że pod protekcją miasta będzie się tworzyło jakąś pseudousługę, której rynek nie potrzebuje, której ludzie nie potrzebują, ale będzie ona pewnego rodzaju monopolistą subsydiowanym tutaj, wybranym przez urzędników ratusza.
Więc o ile oczywiście należy potępić władze miasta za dawanie tych pieniędzy, należy potępić także w tym wypadku pobieranie tych pieniędzy, należy potępić w ogóle cały właśnie taki model biznesowy. Dlatego mam nadzieję, że ten wniosek o upadłość firmy Nextbike jak najszybciej rzeczywiście się zmaterializuje. Mam nadzieję, że będzie to upadłość likwidacyjna. Mam nadzieję, że upadłość doprowadzi do zaprzestania świadczenia tych nierynkowych usług. I mam nadzieję, że nikt nigdy więcej nie odważy się, żeby szastać pieniędzmi podatnika na takie właśnie ideologiczne pseudousługi, których tak naprawdę nikt nie potrzebuje. Mam nadzieję, że bankructwo Nextbike, mam nadzieję, że upadek systemu Veturilo będzie tutaj kompletny. Jeśli ktoś będzie chciał oferować wynajem rowerów na zasadach rynkowych, nie mam nic przeciwko, ale żeby złotówka z pieniędzy podatnika na to nie szła. A władze miasta, zarówno Warszawy, jak i władze innych miast, zamiast decydować za ludzi, że mają się przesiąść z samochodu na rower i nie korzystać z hulajnóg, tylko z rowerów miejskich, niech po prostu wreszcie zaczną słuchać mieszkańców miast, czym oni chcą jeździć, a nie jeździć tym, czym sobie wymyślą urzędnicy ratusza, urzędnicy samorządowi, czy też aktywiści miejscy, skrajnie lewicowi ideolodzy. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.